Cześć kochani, witajcie na kanale testowANKA. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku, bo wtedy nie przegapisz kolejnego odcinka. W moich kalendarzowych odcinkach dostaję wiele komplementów od Was, jeśli chodzi o moje włosy, jak układam, jak pielęgnuję, a tak naprawdę słuchajcie, część z tych wideo to są po prostu peruki. Jeśli jesteście na moim kanale już dłużej albo oglądaliście moje poprzednie odcinki, to wiecie, jakiego wielkiego mam fisia, jeśli chodzi właśnie o peruki, doczepki, eksperymenty z włosami. Za to kocham peruki, że dają mi właśnie tą nieskończoną możliwość bawienia się włosami bez niszczenia i eksperymentowania na własnych włosach. I dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam perukę, która przyszła do mnie z Polski. Chyba po raz pierwszy mam perukę tak naprawdę z Polski. Zawsze zamawiam na jakimś AliExpress, ale wiecie jak to jest. Często gęsto jest po prostu loteria, co nam przyjdzie i czy nam w ogóle przyjdzie. I dzisiaj właśnie, słuchajcie, na przykładzie peruki z modneperuki.pl pokażę Wam, jak zakładać, jak dopasowywać i jak sprawiać, żeby taka peruka wyglądała no jak najnaturalniej. Zaczynamy! Ta peruka jest o wiele krótsza od moich własnych włosów, dlatego jestem jej tak bardzo ciekawa. Bardzo, słuchajcie, fajny sposób na sprawdzenie, czy taka fryzura w ogóle do mnie pasuje. No to otwieramy. Tym, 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 tym. I to jest, słuchajcie, peruka lace front. To znaczy, że ma z przodu taką siateczkę. Tą siateczkę zaraz będziemy obcinać, zaraz pokażę Wam jak. Ale ta siateczka właśnie sprawia, że ta linia włosów jest super naturalna. Wiem z doświadczenia AliExpress jest bardzo ciężko cokolwiek zrobić z peruką, która nie ma lace'a. Popatrzcie, tak prezentuje się przedziałek i wydaje mi się, że jest mega naturalny. Właśnie słuchajcie, kolor z modelem, z długością, no naprawdę urzekła mnie ta peruka. Ja przygotowałam sobie już dwa warkoczyki. Fanką wig capów, tych czepków takich nie jestem, także ja to sobie zawsze pomijam i zakładamy. Tak jak powiedziałam, przed założeniem musimy obciąć tą koronkę i ją obcinamy dość króciutko przy samej linii włosa, żeby po prostu nie była widoczna. I to jest proces, który musi być bardzo precyzyjny, także tutaj się nie spieszcie. Dobra, słuchajcie, ja swojego lace'a już odcięłam, niektórzy wolą założyć perukę i tam obcinać na sobie w powietrzu. Ja z doświadczenia wiem, że nie wychodzi to zawsze dobrze i wiem, że bardziej precyzyjnie można po prostu tak sobie przed założeniem obciąć. Także jesteśmy gotowi do zakładania. Wow! Popatrzcie na to! Teraz będziemy musieli sobie dopasować ją jak najbliżej linii naszej włosów. Widziałam wiele razy, że dziewczyny zakładają ją po prostu tak, jak ja teraz mam, za nisko i to wygląda moim zdaniem mega słabo. Także spróbujemy ją sobie podciągnąć jak najwyżej, nie bójcie się tego. Przeczeszemy ją sobie delikatnie. O, <laughs> zapomniałam o metce. Dobra, niech siedzi na razie.
I jak myślicie? Słuchajcie, moim zdaniem kolor jest rewelacyjny. Grzywka? Pasuje mi grzywka? Nie wiem. Troszkę mi na razie przeszkadza, ale wydaje mi się, że to kwestia przyzwyczajenia, swędzi mnie w nos. Ale peruka jest po prostu piękna. Jest niesamowicie mięciutka. Długość? Nawet fajna. Objętość, to mi się najbardziej podoba, bo nawet jakbym obcięła moje włosy, to by nigdy takiej objętości nie było. Przyczepimy sobie grzebyczki, żeby lepiej się trzymało. Siedzi, słuchajcie, jak moje naturalne włosy. Bardzo dobrze, bardzo mocno. Jest dość mały czepek, także tu muszę zaznaczyć, ja dość dużej głowy nie mam, także tutaj uważajcie. Patrzyłam sobie na przedziałek, który wygląda, wydaje mi się, że dość naturalnie. Jak kto woli, można sobie jeszcze bardziej to pensetą wyskubać, żeby był jeszcze bardziej naturalny, ale z tym też uważajcie. I słuchajcie, co ja też bardzo często robię, jak na przykład zakładam perukę na cały dzień, to polecam Wam taki klej, to znaczy to jest w sumie nawet żel do włosów, ale jest mega mocny. On się nazywa Got to Be Glued od Schwarzkopf i on działa praktycznie lepiej niż jakikolwiek perukowy klej i wydaje mi się, że łatwiej się też go zmywa. Nakładamy sobie cieniuteńką warstwę na tego lace'a, który nam został. Przyklejamy, można sobie nawet zawiązać opaskę i pochodzić z tym jakieś 10 minut i wtedy peruka wiadomo, że nie przesunie Ci się przez cały dzień i wydaje mi się, że naprawdę świetnie się to sprawdza. Syntetyki mają to trochę do siebie, że jednak trochę włosów wypada przy pierwszym czesaniu, ale ja bym się tutaj nie bała, bo tych włosów jest tak dużo, <laughs> że na pewno nam nie zabraknie. Ja to sobie spróbuję jeszcze przeczesać. Zobaczymy, czy na drugi bok mi ładniej. Popatrzcie, ona naprawdę <laughs> wygląda mega naturalnie. Wydaje mi się, że jak na syntetyk za taką cenę, to jest peruka naprawdę elegancka. Syntetyki mają to do siebie, że mogą być bardziej świecące niż te naturalne włosy i to wtedy wygląda od razu nienaturalnie. Polecam Wam suchy szampon. Akurat nie wydaje mi się, że ta peruka jakoś mocno się świeci. Jedno jest pewne, na tak krótkie włosy na pewno się nie będę decydować, ale taka zmiana, słuchajcie, nawet na jedno wyjście, wydaje mi się, że jest obłęd. I tak naprawdę, słuchajcie, im więcej poświęcicie czasu na tą perukę, tak będzie jeszcze bardziej naturalnie wyglądała. To już tyle na dzisiaj, słoneczka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i nie zapomnij o kciuku w górze. Pa, pa! Mua!